Siemaneczko moi drodzy, dzisiaj pokażę wam, jak żyję i przy okazji powiem wam, że otworzyłem jakiś czas temu mini hostel oparty na Airbnb. A wygląda to następująco u mnie w mieszkaniu tak, że wchodzimy i pierwsze co widzimy, no to jest pierwszy przedpokój z szafą oczywiście. Teraz jesteśmy w drugim przedpokoju, ale ja to właściwie nazywam moją salą treningową. Dlaczego? No bo tutaj trenuję. Mam tutaj pełen zestaw, są ketle, są cała masa gum oporowych i przede wszystkim najważniejsze zaczep dolny, zaczep środkowy, zaczep górny, do, do niego można podczepić T R X-a i gumy, i gumy tutaj, i gumy tutaj. Więc zastępuje mi on wyciągi. Idźmy dalej. Mamy tutaj taki kolejny, trzeci jakby przedpokój z szafą i jest kuchnia. Kuchnia jest dosyć spora. No i na wakacje planuję pomalować te szafeczki wszystkie na biało, ponieważ biały kolor bardziej będzie mi się tutaj wtapiał w to, co jest w mieszkaniu. I jakoś tak bardziej mi pasuje kolor biały niż ten szary. No to zobaczmy, jak wyglądają pokoje gościnne. To jest pokój gościnny numer A. O, tak się tutaj prezentuje. Mamy telewizorek, jest krzesło porządne, jest e, biurko zrobione właściwie pod wymiar, bo chciałem, żeby było idealne, tak jak równo z oknem. I oczywiście jest e, wersalka dwuosobowa. Można ją złożyć. I są dwa przepiękne obrazy. One są zdublowane, bo w pokoju B są dokładnie takie same i strasznie mi się one podobają. Dodatkowo jest ogromne lustro od góry do samego sufitu. Także osoba, która, gość, który przyjedzie tutaj do mnie przed wyjściem na jakąś konferencję, bo zazwyczaj po to przyjeżdżają tutaj lub na egzaminy ludzie, żeby przenocować, no to się przed wyjściem z pokoju może w pełni obejrzeć, czy wszystko gra. No to idziemy sobie zobaczyć pokój B. Przy okazji mamy łazienkę. Niestety wolałbym, żeby był prysznic, a nie wanna. Skąpałem się chyba ze trzy lata temu ostatni raz. E, normalnie biorę prysznic i wolałbym, żeby tutaj był po prostu prysznic, a nie wanna. Bo jeżeli się wejdzie do wanny, to czterdzieści minut wyjęte z życia. <laughs> No to zobaczmy pokój B.
Pokój B tak się prezentuje. Jest on mniejszy, ponieważ pokój A ma około dwunastu metrów kwadratowych, natomiast pokój B, czyli ten, ma około ośmiu metrów kwadratowych. I tutaj właśnie fajnie się rzuca w oczy zielona wykładzina. Jest znowu ta sama wersalka i te same obrazy. Oraz oczywiście znowu potężne lustro, telewizorek, biurko. I jest on na skraju mojego mieszkania, także osoba, która przyjedzie do mnie tutaj, to praktycznie kompletnie nie słyszy, co się dzieje w moim głównym pokoju, w moim salonie. Także na razie tyle. No właśnie, przygotowałem sobie już stanowisko do pomalowania tego stołu. To jest klatka schodowa moja, moja piłka. I jeszcze co ciekawe, mam bardzo fajne poręcze, na których zawsze w środę i w sobotę robię pompki na poręczach. I sam sobie mogę ustawić szerokość, na jaką są rozstawione. Odsuwam je od siebie i robię pompki na poręczach. No, przemega sprawa po prostu. A łydki to bardzo fajnie się robi, ponieważ idziemy sobie tam dalej na klatkę schodową i robimy sobie na schodku wspięcia cztery serie do upadku mięśniowego. Mój rekord to około stu powtórzeń, ale moja łyda jest dosyć masywna. Yy, także moja łyda jest masywna, ale nie jest super wytrzymała. Jeden z moich podopiecznych, który prowadzę, wykonał yy, w pierwszej serii kiedyś trzysta powtórzeń bez przerwy. Pobił mnie trzykrotnie, moi drodzy, <laughs> także nieźle. Dobra, zaczynamy malować. Siemaneczko, dzisiaj pojeździmy sobie gokardami. Nigdy nie miałem w życiu okazji jeździć gokardami. Zobaczymy, jak mi pójdzie, <laughs> żebym się po prostu nie wyłożył i nie roztrzaskał na pierwszym okrążeniu. Jak to mam zwyczaj robić z zwykłymi samochodami, roztrzaskiwać się na strzępy i wychodzić z nich bez szwanku. <laughs> Tutaj zobaczymy, co się będzie działo, ale powiem wam, że te gokardy no naprawdę bardzo szybko jadą, kurczę. I troszeczkę mam stresa, ale zobaczymy, jak będzie.
Proszę bardzo, kto na pierwszym miejscu? Same czasy. Wszystkich podublowałem, moi drodzy. Także pierwsze miejsce, jak na pierwszy raz w życiu, no to jest mega. Tym razem jesteśmy na czymś takim jak wirtualny świat. E, gogle V R-owe, dobrze mówię? Gogle V R-owe. E, strzelaliśmy z łuku do ogrów. Także trzeba było strzelać z wyprzedzeniem, zanim ta strzała doleci do celu. Powiem wam, że nigdy czegoś takiego nie przeżyłem i naprawdę ten świat wirtualny jest zupełnie inny niż na gierce komputerowej, której do, do tej pory miałem okazję zagrać. Świetna sprawa, spróbujcie, polecam. Mam wózek z napędem na tylne koła, a wolałbym na cztery koła albo na przód, bo strasznie rzuca samochodem. Ale to są uroki właśnie prowadzenia samochodu na tylne koła. Nigdy nawet w życiu realnym nie miałem okazji jeździć z napędem na tylne koła. Tutaj prędkość maksymalna to jest sto dziewięćdziesiąt parę mil na godzinę, a moc silnika tu jest pięćset koni mechanicznych. Jak się jedzie tutaj, to masz wrażenie, że cię rzuca na lewo i na prawo. Ja się pytałem tutaj pana z obsługi i on powiedział, że to jest tylko moje złudzenie, że fotel się porusza. A tak naprawdę nic się nie porusza, nie trzęsie się, tylko mój umysł na początku myśli, że tak się dzieje. A to wszystko jest tylko zasługą błędnika i tego, co widzi obraz, twój mózg właściwie. No dobra, tak się stół prezentuje po pomalowaniu. Niestety bardzo dużo warstw musiałem położyć na to wszystko. Wałek się ślizgał po powierzchni. Nie miałem papieru ściernego, żeby go zmatowić. No więc założyłem około czterech warstw, a na sam koniec przeleciałem jeszcze sprayem. I tak się prezentuje stolik kuchenny. Na biało od razu lepiej będzie to wyglądało niż pierwsza wersja, jaką widzieliście.